Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Anna Jagoda-Zygmunt i jestem specjalistą z zakresu ochrony środowiska. Będę miała przyjemność przedstawić Państwu zmiany w gospodarce odpadami, w szczególności dotyczące BDO, czyli bazy danych o produktach i opakowaniach oraz o gospodarce odpadami. W związku z powyższym omówię, w jaki sposób praktycznie podejść do nowych obowiązków, w szczególności elektronicznej ewidencji odpadów, opłaty recyklingowej, sprawozdawczości prowadzonej w BDO oraz złożenia lub aktualizowania elektronicznego wniosku o wpis do BDO. Podstawowym obowiązkiem związanym z BDO jest uzyskanie wpisu do przedmiotowej bazy, co skutkuje nadaniem numeru BDO. Wyszczególnienie we wpisie do BDO musi być zgodne z faktycznym zakresem funkcjonowania przedsiębiorcy. Omówię więc najczęściej spotykane rodzaje działalności wymagające uwzględnienia we wpisie do BDO. Ustawodawca od 1 stycznia 2020 uniemożliwił przekazywanie odpadów na dotychczasowych warunkach. Wobec tego przedstawię nowe wytyczne gospodarowania odpadami, dodatkowe informacje, jakie są obecnie wymagane na kartach odpadów, karcie ewidencji i karcie przekazania odpadu oraz zasady działania modułu do ewidencji odpadów. Pod koniec 2019 roku Ministerstwo Klimatu zaproponowało zmianę rozporządzenia dotyczącego ilości i rodzajów odpadów, dla których nie ma obowiązku prowadzenia ewidencji odpadów. Nowe rozporządzenie obowiązuje już od stycznia 2020, a skutki niniejszego aktu prawnego dla Państwa działalności zostaną omówione podczas szkolenia. Przedstawię też dodatkowe obowiązki niektórych podmiotów, jak na przykład opłata za prowadzenie BDO oraz umieszczanie numeru BDO na dokumentach. Poruszę kwestię nowych wymagań dotyczących jednostek handlowych, czyli opłatę recyklingową oraz związaną z tym ewidencję i sprawozdawczość, a przede wszystkim obowiązek wpisu do BDO. W tym zakresie mieliśmy niezbyt oczywistą sytuację prawną, którą to właśnie wyjaśnię podczas szkolenia. Na rynku odpadowym można ostatnio zaobserwować wzrost kosztów i problemy ze znalezieniem odbiorców odpadów. Ma to związek ze zmianami legislacyjnymi dla podmiotów prowadzących zbieranie i przetwarzanie odpadów.
Zakres zmian w gospodarce odpadami jest szeroki. Szybkość procedowania procesu legislacyjnego powoduje wiele wątpliwości, które postaram się wyjaśnić. Kwestie ewidencji odpadów w BDO będą dotyczyły prawie każdego przedsiębiorcy, który musi wywiązać się ze swoich obowiązków lub ponieść konsekwencje zaniechania pewnych działań. Szkolenie pozwoli Państwu zapoznać się z nowymi obowiązkami i praktycznymi sposobami ich realizacji w najczęściej spotykanych przypadkach. Serdecznie zapraszam.